Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, czy działa? Chyba wszystko działa. Witamy po raz kolejny w drugim odcinku. Niestety ten drugi odcinek się nie nagrał, więc nagrywamy to jeszcze raz. Nie wiem, co się wydarzy. Sprawdzimy, zobaczymy. Dziękujemy, że jesteście, wytrzymaliście tyle czasu. Witam was, TaTa na resorach.
Jula.
I... Czyli Pysia! Dobra, bez zbędnego gadku, gadku, zacznijmy dalej w to grać. Oj, trochę za głośno klikłem. Za głośno klikłem. Myszka za głośno klikła?
Kliknęła.
Ej, ale to nie jest to.
Jest to.
Ale wtedy mieliśmy yy, save'a w tam yy, z jakimiś, z jakimiś półkami.
No ale my... Ale my jesteśmy...
No ale trudno. Życie.
Dobra.
Dawaj różowego klikaj.
Yy, dobra.
Tato różowy. Nie tu tam masz.
Co? Tu. To czekaj.
Co ty robisz?
A, dobra. Oj, co jest? Ej, czemu on mi zabrał?
To on ci robi ciasto.
Aha, dobra, no słuchaj.
Pamiętasz już?
No nie pamiętam właśnie, dawno żeśmy nie grali.
A ja tak. A ja w to dwa razy.
Jest.
No.
Thank you very much. I tu. I jeszcze pomarańczowy.
Żółty.
O, no, ale to wygląda jak pomarańczowy.
Żółty.
Co jest? O, oni mnie! Już na dzień dobry mnie os... No nie, ale czemu tak szybko? Ale fail. Dobra, to przez te kolory. Nie no, jeszcze raz, nie dam mu się. Dobra, teraz, dobra, teraz już wiemy, zaraz tu przyjdzie.
Widzisz co robi?
Okej, dobra, wiemy. Dobra, poczekamy. On wyjdzie... Skąd przyjdzie? Stąd? Tutaj, stąd? Dobra, już on...
Nie stamtąd.
Do... Dobra, chyba z kuchni tutaj.
Tam.
Tutaj?
Nie stamtąd.
Tutaj?
No.
Dobra, czekaj, dawaj szybko ciasto i wrotki. Okej, dobra, dobra. I teraz składniki szybko na ten żółty, pomarańczowy, czy jak zwał, tak zwał.
Nie tędy, to on tędy wyjdzie. O,
Dobra, lecimy na pochybel. Dobra, dobra, składniki. Dawaj to. O, szybko, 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 szybko.
czemu ten ja?
Nie wiem, po prostu robię na cepa. O, coś, słyszy mnie!
Czekaj! Nie tu, nie tu!
Gdzieś jest! Znowu tu wpadłem, no nie, znowu! Ale znowu w ten kąt wleciałem, co ja mam z tym kątem?
Nie tutaj.
Nie, no co ja mam z tym... Co ja mam z tym kątem?
Ja wcześniej mnie też pobawił.
Ale mi się porąbało, ale ja ciągle w ten ruch uciekam niepotrzebnie.
Ale krzyczysz.
Przepraszam. A, muszę ściszyć, dobra. Oh no! Pysia.
Oh no.
Czekaj, muszę pstryknąć ją palcami. Czemu nie widzę w kamerze?
Are you okay? Are you feeling well? Very well?
O nie.
Very well. Very well.
Nie, no nie.
Rewolwer.
Co?
Daj tam to ciasto i biegnij.
No wiem, tylko nie wiem po prostu gdzie, bo nie, nie wiem, jakie składniki są wymagane na tą czaszkę.
Co my w ogóle tutaj nie, czego tu nie mamy?
Masz jedno to, więc nie potrzebujesz więcej.
Dobra.
Pokaż mi tam, idź tu. Potrzebujesz konserwę i konserwa tam.
Dobra, a gdzie ona była? W kuchni? Tu?
No i tam dalej w tej bakery cookie bar.
Yy, dobra, tutaj. A, dobra.
Tutaj chyba.
Okej, okej. Tutaj, dobra. Tak? Nie wiem, dobra. Jakaś papka.
No to nie to, ale to też się może przydać.
Dobra, dajmy ślimaka. Czekaj, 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 bo zaraz on gdzieś wyjdzie. Czekaj, zaczaję się teraz.
A co?
Dobra, teraz bez stresiku. O, jest!
No i super się na niego nadziałeś aż.
O kurde, ale szybko! Ale wariat, on mnie zjadł. Chociaż gęsiora mam, żeby nie było. Ale szybki.
Ale nie.
Ale szybki jest wariat.
Czyli, że ty się bardziej przestraszyłeś ode mnie.
Ja no. No bo się wczułem.
Widzisz? Widzisz?
Ale lubię takie jumpscarki.
Stop hiding. Start baking.
Czekaj, bo Pysia nie ogląda.
<laughs>
Dobra, yy, zrobimy sobie szybką przerwę na reklamy. Yy, po prostu coś wymyślę. Reklamy za trzy, dwa, bez zera. I witamy znowu po przerwie. Niestety za dużo mnie złapał, coś nie idzie mi ta gierka. Tak naprawdę nam brakuje jeszcze jednego ciasta, ale spróbujemy go zdobyć, bo...
Jeszcze dwóch.
A przepraszam, nie, czekaj, bo teraz...
No teraz musisz zrobić to masz.
Yy... Już, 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 czekaj, fioletowy.
You selected to bake a
Denerwujesz.
Już, już.
chunky chocolate pie.
Panie Junior, jak on miał? Junior?
Cooker Junior, tu masz.
Please wait.
Jest, bo to uwaga, gorące! Dobra, już biorę.
On sam ci mówi, jak masz wziąć.
Okej, dzięki. Dzięki, dzięki. Tu i lecimy po składniki typu po żółty.
Chowaj.
Po żółty? Po żółty.
Ej, że stoisz.
Dobra, czekaj, idzie po to żółte. Chiman jump. O nie, patrz, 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 patrz.
I za nim.
Yeah, udało się. Nie, nie, idziemy teraz tu.
Yeah, baby.
Teraz tu. Czekaj, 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 tu, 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 tu. No szukam tej, szukam tej konserwy. Gdzie?
Jesteś konserwa. Nie możesz tego wziąć!
Czekaj, o tu nie byliśmy.
No tu, tu, tu miałeś, tu, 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 tu.
Ale gdzie? A tu! Dobra, czekaj. Czekaj, ślepy jestem. Jest! Dobra, jest, jest! Teraz twoje!
Manusz.
Kurde.
Oh.
Co, co ja zrobiłem? Ty patrz, nie zobaczy mnie!
<laughs> Jump height.
Cio, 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 cio. Poszedł, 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 poszedł.
Everything is, ale, ale masz jeszcze to?
Poszedł, poszedł. Poszedł, poszedł. Jest, wyszedł.
No masz to jeszcze, no, no nie masz.
Mam, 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 mam. Mam, mam.
Nie masz.
No mówię ci, że mam.
No nie masz.
Zaraz zobaczymy, czy mam.
<laughs> Nie masz w ręce, więc.
Czekaj, uwaga, bo zaraz... Ale ciśnienie. Uwaga, teraz szybko! Gdzie to jest? Gdzie to? Czekaj, tutaj, tu.
Tam.
Bake your way to sweet victory!
E. E. Widzisz, mówię, że nie masz.
Nie mam, ty! Jak to zrobiłem?
A co ty sobie w majtki <laughs> chciałeś wsadzić?
No, no ale nie wiem. Czekaj, yy, to było tutaj.
No to nie wiedz.
Nie wiem.
Nie tam, nie tam.
Nie wiedz!
Nie tam.
Dobra, już szukamy, czekaj, szukamy, szukamy, szukamy.
Nie tu, nie tu. A tu.
Dobrze, tutaj. No i co, i co, i co, i co, i co?
<laughs> Dobra. Tu.
Dobra, już biorę. Okej. Czekaj. No. A ty, ja nie mogę z tym kucnąć.
To widzisz?
Idzie, cicho, słuchamy.
Gdzieś, gdzieś tupie.
Prawda, musi być stupid.
No czekaj, bo, bo sardynki chcą wyjść. Dobra, uwaga. Gotowe? Raz, dwa, trzy. A tu nie wejdę.
Nie to.
Uwaga. Czekaj, przez szybę. Okno. Cicho, cicho, cicho. Nie ma, nie ma, nie? Dobra. Ty spadłem to? Nie, trzymam, dobra, trzymam.
Trzymasz. Tam jest, tam jest.
Trzymam, cicho, cicho, cicho. Dobra. Dobra, spoko. Spoko, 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 spoko. Czekaj, gdzieś idzie. Czekaj, bo to też może być muzyka, bo jak widzisz, teraz się muzyka nakręca. Gdzieś jest.
No.
Dobra, poczekam. Poszedł dalej. Uwaga, lecimy.
I, i
Raz, dwa, trzy. He-Man, tata jest wariatem i...
gdzie ty do... E.
Jest. Jest, dawaj, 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 dawaj.
Nie możesz iść.
Jeszcze nie? Kurde. Ty, uwaga, czekaj, dan, danger, danger, uciekam, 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 uciekam.
Czekaj, zobacz.
Niebezpieczeństwo. O kurde. Ale lipa. Dobra, schowam się tu. Jest, saved.
You are in,
Jest, mamy save'a.
you are in the danger.
Czekaj już. Nie, jest spoko. Jest spoko. Yy, to co? Pomysły? Popuszkę czy coś innego?
Przecież już wziąłeś.
No wiem, ale się nie zrobiło ciacho, więc...
Ale Zoe, idź tam.
Gdzie?
No do kuchni, a gdzie?
Ua, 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 czekaj, czekaj, gdzieś tu...
You are in a terrible danger.
Ale trzeba, trzeba powiedzieć, że on jest naprawdę...
Ony.
Zaski. Scenzuruję to.
Tam jest.
Proszę?
Bo widzę.
A jest, patrz, nawet nie zwróciłem uwagi.
Tam jest, no mówiłam, mówiłam.
Wiem, ale chodzi... Ale ja wiem, ja nie widziałem tego. Ty, on jakieś H P ma w ogóle, ty możemy go uszkodzić. Skoro ma życie, możemy mu zrobić krzywdę. Dobra, poszedł do, chyba do baru. Dobra.
Nie do baru, przecież on tam jest, tutaj.
Nie, tu wszedł.
Nie.
Wszedł tu, mówię ci, patrz, dobra, pokażę ci.
Wszedł? Dobra.
Zaryzykuję.
Nie, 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 nie.
Zaryzykuję.
Nie, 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 nie.
Czekaj, dawaj to.
No to już masz to.
No wiem, ale biorę do oporu.
Boże, zamknij się.
Jest, patrz, jest! Mamy żółte, dawaj, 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 lecz ziomuś, dawaj, będzie okej. Wygramy, go, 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 go. Już, Pycia, czekaj chwilę, już moment, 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 moment. Szybciej, szybciej. Junior, szybciej, paraliż. Dawaj to.
Food is ready.
I...
Let's make another.
Schowam się.
Chowaj się.
Co, koniec?
No. Jest otwierane.
Co więcej mam tego wziąć? O co tu chodzi teraz?
No nie, no jak?
Ale mamy wszystkie ciasta już. I co teraz?
No, nie wiem.
Ty, ja też nie wiem.
Idź do niego. Może coś ci powie, nie wiem. Czy ty jesteś normalny, człowieku?
Ty, ja teraz nie wiem.
Czy, czy człowieku jesteś normalny?
Ty, ale mamy wszystkie ciasta i teraz i co?
Ty teraz przez moment konsternacja. Co dalej? Ty, on jakieś klucze chyba powinien dać, bo tam były takie drzwi z, klucz, yy, z kłódką.
Tak, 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 tak.
I co teraz z tymi kluczami? Dobra, wiem. Nie, spoko, no jesteśmy ukryci.
Uważaj, on tu jest.
I patrz, on ma znowu jakiś H P. I teraz jeszcze jednego koloru.
Ty, bo może chodzi to o to, że teraz będziesz musiał brać kawałki ciasta danego koloru, żeby go zniszczyć. Będziesz musiał w niego rzucać.
A też może być.
Nie ruszaj się.
No i ruszam się. Spoko, czekam, bo aż save minie. dwadzieścia sekund. Dobra, przyspieszymy to później. Dobra, to teraz spróbuję wziąć ciasto i faktycznie spróbuję w niego rzucić.
No, niebieskie. Ja, i nie, już jest inny kolor.
Wiem, po, nie, poczekam, niech będzie save. Poczekam, niech będzie save.
Jest.
Oczywiście materiał przyspieszymy, żeby nie przynudzać, więc... Yy, obrócę się plecami. Może mnie nie będzie widział.
You are in terrible danger. No. Jezus.
Ty, jest, mam to.
A to co się cieszysz, tak?
Dobra, dawaj go ciastem. W trąbę.
Ale musisz zobaczyć, jaki kolor.
Ty którym się rzuca?
Nie?
Bo był niebieski. Znaczy taki, jak to mówiła mama, yy, ten balkon, yy, nie, nie,
No, a cyjankowy. Turkusowy.
yy, <laughs> czekaj, Kleopatra!
Bo ja mam
Co?
No, kolor Kleopatra.
taki pomysł z tym kluczem, że może jak będziemy, y, y, na przykład będzie, że on nas
Tato, ale teraz będzie inny kolor.
Spróbuję.
goni i my jakoś się schowamy, to jemu
No. Jest! Mordę!
Był różowy teraz.
No wiem, ale skąd miałem wiedzieć?
No nie mogłeś wiedzieć, więc
<laughs> Nie przestraszył. Ale
że jak my się
no.
mam save'a. Ty latarkę! Ty właśnie.
schowamy,
Nie zapomniałem o tym. No to i tak mi nic nie daje. Dobra. Robimy test. Weźmy ciasto i po prostu przyrwijmy w łeb. On jest teraz w...
Fryzarce.
Na test.
Nie ma.
Nie, a to nie tu. Czekaj, gdzie on był?
In kitchen.
On, on tutaj był!
że jak będziemy iść, to jak się może schowamy, to on,
On...
Nie, co, co, że...
on, on spróbuje te klucze, bo on może
Mówię że ci, że był że in kitchen.
A tak też może być.
mieć ten klucz.
Ty faktycznie, może, możesz mieć rację, no.
Jego...
Że jak mu przyrżniemy ciastem, może, nie wiem, dostanie jakiegoś szoku i mu klucz wy wyleci.
Bo on może mieć ten... A...
Dobra. No to dobra, to... to...
Termiczny.
Albo że ma klucz, więc musimy w niego rzucać jak on
<laughs> Przepraszam, nie chciałam.
Dobra, lecę w niego, patrz, jest tutaj.
krzaki.
Nie, żółty ma! Nie możesz, bo ma żółty.
No wiem, ale nie mogę, wiem, ale nie mogę go rzucić.
A jak chcesz go rzucić, jak ma żółty?
Czekaj, na razie na niego patrzę, ale ja nawet nie wiem, jak rzucić.
Jesteś daltonist.
Ty patrz, bo ślady.
Tata i jak...
Są ślady.
Ślady zostawia. Patrz, widzisz?
No wow.
A zwróciłaś uwagę wcześniej?
Tak.
A, akurat.
Tata, no bo też może być tak, że, że my teraz jesteśmy swoją Osobą i my nagle się tak i patrzymy, że on jest.
No. I musisz chyba przytrzymać lewy przycisk myszki.
Musimy wziąć danego koloru ciasto, jak, jak on to wszystko straci, to wtedy,
Trzymam, ale nic się nie dzieje. Dobra, spróbujemy. Zostaw, ale rzuciłem go! Rzuciłem go. Zjadł mnie.
że jak, jak, że my musimy go pokonać tymi ciastami, jak wyrzucimy, to on może za bardzo szoku dostać, jak może on będzie uciekał, to jemu mogą wypaść te klucze, bo on może je mieć.
Here we go again! On nie ucieka, on nas goni. Jest raz.
Znaczy nie, to by pewnie chodziło, że jak on ogólnie chodzi. To pewnie tak, ale...
Mhm.
Dobra, weź teraz czerwony.
Mm-mm.
A hot oven can be a comfortable bed.
Cicho.
Czekaj, jak się rzucało? E?
Nie, e, tato, lewy przycisk myszki.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Musisz przytrzymać.
Dobra, na razie na spokojnie.
A my kiedyś znajdziemy swojego...
Gdzie on jest?
Nie ma.
Nie wiem, ale lecę, lecę już.
Czekaj.
O! <laughs> Nie wiedziałem, gdzie on jest.
Jezus Maria.
Ale było go słychać, ale wariat. Kurde, ile razy poległem.
Ameno.
Chcesz spróbować?
Apple City. Nie. <laughs> A ja już to egzorcyzmy od...
Możemy, ale...
No nie.
Ale spróbowałam podtrzymać te, te żeby zakrywać.
Co ty sobie myślisz, że to?
Jest okej. No można zakryć.
Tylko tak, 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 o!
Ale on jest szy- on jest naprawdę, on jest naprawdę, on jest naprawdę
I mi tak pogrzało.
A ty wiesz, że e, hipopotam jest szybszy od nas?
szybki.
Taka ciekawostka.
Bake your way to sweet victory!
Że hipopotam jest taki grubaśny, ale on jest szybszy. Co ty robisz, proszę bardzo?
Parabole tańczą, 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 parabole.
Tańczą, tańczą, paraczą.
Przepraszamy, chwilowa przerwa na reklamy, ponieważ jest telefon.